Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Wydawnictwo Literackie przedstawia Małgorzata Czyńska, Zgiełk serca. Opowieść o Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Czyta Wiktoria Gorodeckaja. Dla Wojtka. Kobieta Ikar leci dłużej, bo jest lżejsza. Powietrze ją unosi i wiatr ją chwyta pod ramię. Wzlatuje bez nadziei, uśmiechnięta jak gejsza, po czym spada tak ciężko jak kamień. Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Kobieta Ikar. W książce zostały zamieszczone fragmenty horoskopów synastrycznych i wróżb z kart Lenormand, zinterpretowanych przez wróżkę Polę Godot. Rozdział pierwszy. Łóżko dawało wytchnienie. Lilka z ulgą zdejmowała gorset ortopedyczny, zasypywała otarcia na skórze pachnącym talkiem, zarzucała na ramiona obszerny peniuar. Łóżko dla mnie tło jedyne. Wówczas wracam do formy najpiękniejszej. Wiedziała o tym Noailles. Notowała, przywołując księżnę Annę de Noailles. Imponowała jej ta francuska arystokratka, uznana poetka, pisarka i celebrytka, ważna postać artystycznego Paryża, która w swoim salonie przyjmowała wielkich tego świata. Lilka tłumaczyła z francuskiego jej wiersze. Studiowała we francuskich gazetach kreacje księżnej. Tak jak ona odchylała głowę przyozdobioną turbanem, patrzyła spod przymkniętych powiek i tak jak ona chętnie spędzała czas półleżąc w łóżku, czytając, pisząc wiersze, przyjmując wizyty. Mała ekstrawagancja przynależna poetkom. Głowa Lilki o starannie ułożonych jasno popielatych włosach wyłaniała się z puchowego obrąbka szlafroka, złożona na atłasowej pościeli z adamaszkowych prześcieradeł. Jej dekolt i szyję zdobiły delikatne koronki. Tak, to było twarzowe tło, ładny obrazek. I Lilka nawet namalowała nie jeden taki obrazek modnej pani w pościeli, ujętej w ramy sypialni. I jeszcze coś. Łóżko i pościel najlitościwiej skrywały ułomności figury, uwolnionej od katuszy ortopedycznego gorsetu.
Lilka podziwiała prostą jak struna sylwetkę de Noailles. Podziwiała każdą prostą sylwetkę i porównywała ze swoją. Nie ona jedna. Od czasu tych figurek uważam Liluchnę za fenomen i po prostu słów mi brakuje dla mojej adoracji. Kochane drogie biedactwo, żeby się raz jej smutki, no i twoje skończyły, pisał Wojciech Kossak do żony o trzynastoletniej córce. Co zobaczę smukłą jaką figurę, z łopatkami jak tablica płaskimi, tak mi córka najdroższa na myśl przychodzi. Od dziesiątego roku życia nosiła ortopedyczny pancerz. Prostował jej skrzywione plecy, maskował odstającą łopatkę, formował drobną klatkę piersiową. Robiony na miarę w renomowanej berlińskiej pracowni, sztywny i niewygodny, był i tak o niebo lepszy od gipsowej zbroi, w którą Lilkę w dzieciństwie wtłoczyli sadystyczni lekarze, sławy medycyny. Oczywiście działali w najlepszej wierze, tak jak w najlepszej wierze rodzice prowadzali do nich córkę. Dziewczynka brała bolesne masaże. Leżała na desce, wisiała głową w dół podwieszona u sufitu, a gdy to nie pomogło, przeszła przez kurację zagipsowania korpusu. Chybiona rehabilitacja zamiast prostować utrwaliła wadę postawy na zawsze. W szkatułce na biżuterię przez długie lata poniewierał się złoty pierścionek, obrączka z literkami tworzącymi słowo prosto. Pomysłowy prezent od stroskanego tatki, który na odległość napominał bezwiednie krzywiącą się córkę. Za dnia Lilka kładła na pancerz delikatne koszulki i halki, jedwabne bluzki, suknie i szale, puszyste futra. Krewni i przyjaciele mówili, że w zwiewnych, barwnych strojach przypominała motyla, kolibra, rajski kwiat. W kokonie wyrafinowanej mody i elegancji, tak jak w puchowej pościeli, krył się garb. Ustawiała skrzydła lustra pod odpowiednim kątem, żeby obejrzeć się z wszystkich stron. Studiowała siebie zwielokrotnioną, w zadziwiającej różnorodności własnej postaci. Uczyła się, jak stać, jak siedzieć, którym profilem zwracać się do rozmówcy. Uczyła się, jak być atrakcyjną, jak udawać zdrową i prostą. Myślała, że po mistrzowsku opanowała sztukę kamuflażu. Ale rzeczywistość to nie kadr zdjęcia, to nie obraz w ramie, to nie zatrzymane odbicie w lustrze. Roman Jasiński, pianista, wspominał Lilkę z okresu młodości.
Twarz miała piękną i uduchowioną, o rysach prześlicznie delikatnie zarysowanych, lecz niestety była przy tym niewielkiego wzrostu, zbyt szczupła i wyraźnie ułomna. Jan Lechoń, poeta i jej przyjaciel, zanotował. Lilka Pawlikowska, zastrachana, zawsze świadoma swego ukrywanego garbu i swego utykania, a zarazem tego, że jest cudowną poetką i że ma profil, jakich już nie ma, i oczy, jakich już nie bywa. Przez te wielkie oczy tatko mówił na Lilkę z Góralska ocata. Miała piękne niebieskie oczy. Poetka Beata Obertyńska relacjonowała, że były to oczy chodzące spojrzeniem wokół siebie powoli i uważnie, jak u przedwcześnie rozwiniętego dziecka. Koloru tęczówki nie dostała ani po mamidle, matce, Marii z Kisielnickich Kossakowej, drobnej i płowej blondynce o małych, szarozielonych oczach, ani po ojcu, brunecie, który, jak sama opisała, oczy miał z tęczą, czarne, miodowo-słodkie. Za to oczy matki były mało słodkie, niecukrzone. Zapamiętała ponadto rękę tatki o spiczastych palcach, tak wspaniałą, że w Paryżu, gdy był młody, robiono mu z niej odlew dla rzeźbiarzy. I jeszcze wspaniałą nogę i kolano najrasowsze w świecie. Różowe ręce matki także zasługiwały na uwagę. Ładne w kształcie, palce spiczaste, za młodu z miłą poduszeczką na wierzchu dłoni, na starość spustoszone, wyschłe, ale poza śladami artretyzmu zawsze ładne. Te szczegóły fizjonomii rodziców były dla niej ważne. Zachwycała się ich urodą, tropiła je u siebie. Lilka lubiła i chętnie eksponowała swoje drobne dłonie o długich palcach, spiczastych jak u mamidła i tatki. Szczupłe nogi o cienkich kostkach również uważała za rasowe. Elegancka i powściągliwa w gestach przyciągała uwagę bezruchem. Ruszała się wolno i ostrożnie, zanotowała Obertyńska. Kameleony to w ogóle mają. W chwilach wielkiego nawet ożywienia nie gestykulowała nigdy. Mam w pamięci jej ręce, leżące bez ruchu na kolanach, ręce śpiące, niepotrzebne w tej chwili, odłożone jakby na potem. A że to, co mówiła, było zawsze nieoczekiwane i zawsze inne, niż by się kto spodziewał, ten bezruch, ta powściągliwość w geście tym bardziej rzucały się w oczy.
Całuję twoje ogromne gały i małe łapięta, pisał do Lilki czule drugi mąż, ukochany Jaś Pawlikowski. Profil czysty jak mistrzowsko wycięta kamea, napawał ją dumą. To z profilu tatko namalował jej pożegnalny portret, choć żadne z nich nie przypuszczało, że pożegnalny. Powstał latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas ostatnich wspólnych wakacji w Juracie. Wróciły z siostrą z zakupów w Jastarni, w uszach miały modne plastikowe klipsy i mamidło skrytykowało sztuczną biżuterię, mówiąc, że damy nie noszą tandety, tylko kamienie szlachetne, rodowe klejnoty. Inna sprawa, że większość rodowych klejnotów Kossaków dawno już poszła w zastaw za długi, na spłaty rat za rozwody, auta, podróże, futra i kapelusze, a nie jeden pierścionek z brylantem nawet został przehulany przy ruletce w kasynie w Monte Carlo czy w Sopocie. Coś tam jednak panie jeszcze miały w szkatułkach. W odróżnieniu od matki, tatko skomplementował starszą córkę i szybko sporządził wtedy ten szkic. Bardzo zresztą dla Lilki pochlebny, z białą pastylką klipsa w uchu. Kwintesencja mojej rasy, napisał nad sygnaturą. Maria Kossak, córka Marii i Wojciecha, Mani i Wonia, przyszła na świat dwudziestego czwartego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Para małżonków cieszyła się już pierworodnym synem Jerzym, wówczas pięcioletnim. Trzy lata później rodzina powiększyła się o najmłodsze dziecko, Magdalenę. Daty urodzenia stanowiły wiecznie utrapienie dorosłych już Kossakówien i nawet kilkakrotnie prosiły tatkę, żeby przemalował daty na pięknym portrecie, który im zrobił jako dorastającym dziewczynkom. Obraz Moje córki przez kilka dekad wisiał w salonie rodzinnego domu, więc data nieraz wymagała korekty, bo jeszcze by któryś z bardziej wnikliwych mężów czy absztyfikantów doliczył się, ile panie mają lat. W dokumentach z okresu trzeciego małżeństwa Lilki widnieje data urodzenia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, czyli odjęła sobie siedem lat. Madzia u progu starości odmówiła wydawcy podania swojej daty urodzenia do biogramu, argumentując, że nie cierpi na demencję, ale kto kobiecie zabroni się odmłodzić? Jak stwierdził Karol Estreicher, dobry znajomy Lilki i Madzi, o latach i datach na Kossakówce nigdy się nie mówiło. To byłoby naruszeniem zasad klanu.
Prawdziwa data urodzenia była Lilce potrzebna jedynie do poznania siebie samej, do stworzenia kosmogramu, horoskopu urodzeniowego i jego interpretacji, bo wierzyła w astrologię i numerologię, w znaki zodiaku. Jej to jednak skorpion. Wierzyła też w reinkarnację, wędrówkę dusz, seanse spirytystyczne, we wróżby w złe oko czy też złe spojrzenie, domowe duchy, które nazywała domowikami i o których nawet napisała wiersz, i w duchy w ogóle, w sny, pecha, gusła i uroki, w kabałę, rozkłady kart do przepowiadania przyszłości, tarota i Lenormand. Talię kart zawsze miała pod ręką. Starannie i pięknie namalowała na kartonikach symbole i ornamenty. Jej karty to było dzieło sztuki godne wróżbitki i artystki. Nie na darmo Julek Tuwim nazwał ją czarownicą, a tatko powtarzał, że starsza córka ma talent malarski, jak na Kossaka przystało. Szkoda, że z czasem zarzuciła malarstwo i w artystycznej dynastii jako trzeci Kossak zapisał się brat Jerzy, spryciarz i geszefciarz, żerujący na renomie dziadka Juliusza i taty Wojciecha. W młodości Lilka uczęszczała jako wolna słuchaczka do Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Malowała motyle o delikatnych dziewczęcych twarzach, władcze księżniczki górujące nad mężczyznami trzymanymi pod obcasem lub klęczącymi na otwartej dłoni dominy, kochanków wypędzanych z raju, androginicznych ikarów, smutno-komiczne dworskie pochody i bliżej jej było do melancholii krakowskich modernistów, do korowodów i pierotów Witolda Wojtkiewicza, a chwilami do awangardowych eksperymentów formistów, niż do bitew, koników i ułanów Kossaków. Zresztą sceny batalistyczne napawały ją wstrętem. Wydawały się imponujące tylko na płótnach dziadka i ojca, bo zostały genialnie namalowane, w rzeczywistości zaś były straszne, obce jej naturze pacyfistki. Beata Obertyńska przywołuje zatem obraz Lilki artystki. Pisząc o Lilce, niepodobna pominąć milczeniem jej dziedzicznych obciążeń. Mało się mówi o tym, jak osobliwy, wybitny, o dziwo w niczym do Kossakowskiego niepodobny malarski talent przekreśliła w sobie dla poezji łatwo, rozrzutnie, bez reszty. Można by wprawdzie powiedzieć, że go nie przekreśliła, tylko zmieniła technikę, przechodząc z linii i koloru na słowo. Niemniej faktem jest, że mając dwa równej miary talenty, wybrała jeden, a drugiemu dała w sobie zamrzeć.
Gdyby się było stało odwrotnie, byłaby się na pewno wybiła na pierwsze miejsce jako ilustrator jedyny w swoim rodzaju, mogący stworzyć własny genre, gatunek w tym zakresie. Widziałam wiele jej kompozycji, obrazków małych, akwarelowych, poprzedzonych z reguły mnóstwem przygotowawczych studiów z natury, szkiców rzucanych zawsze z tym samym śmiałym, męskim prawie rozmachem, w którym znowu uczciwie i niezmordowanie dążyła do wyrażenia prawdy swojej wizji. Były to rzeczy dziwaczne często, niesamowite, żadnym wpływem niezmącone i do niczego niepodobne, zdumiewająco oryginalna kombinacja świetnego, zuchwałego w swej pewności rysunku z eterowymi olejkami fantazji i koloru, coś między boleśnie ciętą groteską a wnikliwie gorzkim studium psychologicznym, między błogim snem a męczącą feerią. Treść najczęściej symboliczna, często jej tylko wiadoma. Zawsze jednak świadcząca o chłodnej, niezawodnie ścisłej obserwacji życia i o polocie wrażliwości subtelnej i bardzo współcześnie kobiecej. Pamiętam też jej psychologiczno-naturalistyczne portrety roślin, bo tylko tak można je określić. Coś a la Dürer i Wyspiański, ale obaj złamani jakby w kropli rosy. Zioła, nasiona, trawy, liście i kwiaty, nadnaturalnie powiększone i niesłychanie ścisłe w rysunku i charakterze, a przecie przekształcone przez nią po swojemu w jakieś gąszcza zaczarowane, dna morskie, opary czy dymy, rojące się często od istot półludzkich, półowadzich, wkomponowanych genialnie w plątaninę tej roślinnej kabały. Do swoich prac malarskich odnosiła się potem z pobłażliwą wyrozumiałością i nie lubiła o nich mówić. W liryku barwy Lilka napisała: Oto jest fiolet, drzewa cień idący żwirem. Fiolet łączący miłość czerwieni z szafirem. Tam brzus różowa kora i zieleń wesoła, a w jej ruchliwej sukni nieb błękitne koła. A we mnie biało, biało, cicho, jednostajnie, bo noszę w sobie wszystkich barw skupioną tajnie. O jakże się w białości mojej bieli męczę. Chcę barwą być, a któż mnie rozbije na tęczę?
Umiała używać koloru, umiała o nim pisać, nazwać kolorem emocje. Trzeba wiedzieć, jak mieszać farby, żeby zdefiniować fiolet jako połączenie miłości czerwieni z szafirem. Jak zauważa Zygmunt Nowakowski, człowiek pióra i teatru, Krakus bywalec Kossakówki. W domu tej poetki, czyli na Kossakówce, używało się terminów dokładnych. I nikt nie określiłby koloru na przykład sukni za pomocą banalnego przymiotnika czerwony. Od razu domownik każdy musiał zaznaczyć, że jest to kraplak, czy karmin, czy cynober, czy vermillon. Tak samo i niebo w ustach mieszkańców Kossakówki nie było nigdy zwyczajnie po prostu niebieskie. Kolor nieba określano według nazwy farby kupowanej u Aleksandrowicza, więc w wielkim magazynie przyborów malarskich. Więc niebo dla mieszkańców Kossakówki było na przykład ultramarynowe, albo Berliner Blau, albo indygo. Tam nawet krew miała kolor sangwiny, zieleń zaś była na przykład smaragd grün albo verde gris i tak dalej, i tak dalej. Pawlikowska wychowała się wśród kolorów konkretnych, skatalogowanych, określonych precyzyjnie.